jedenastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego. Dzień wcześniej, w Pucku, moi ludzie zabrali się nad brzegami Bałtyku po zwycięsko odzyskanym Pomorzu. Wyprawili uroczystość, dzięki której rzekomo już na zawsze związaliby się z naszym kochanym morzem. Mnie, jako personifikacji ich ojczyzny, należało postąpić tak samo, w solidarności z nimi. Gdańsk pobłogosławił mnie, a Puck, jako gospodarz uroczystości, rozwiesił banderę polskiej marynarki nad wodami Bałtyku. Mnie pozostało tylko wrzucić drugi pierścień w głębiny morza. Będę zaślubiony Bałtykowi. Ta wizja przerażała mnie. Jeżeli zakocham się w kimś innym, nie będzie już dla mnie odwrotu. A jednak nie zrezygnowałem. Personifikacje wód to tylko mit. Żaden kraj nigdy ich nie ujrzał, ani nie spotkał. W dodatku same zaślubiny są tylko symboliczne. Ale nie sądziłem, że historia potoczy się inaczej.